Siemaneczko, wszystkim, jestem Spajki, witam was bardzo serdecznie już w trzecim odcinku z gry Tube Tycoon, czyli jak wcześniej już mówiłem, zawsze symulator YouTube'a. I od razu na wstępie powiem, że chcę za jedną kwestię przeprosić, czyli że jak jedna osoba napisała, że nieświadomie mogę kopiować pewnego youtubera i nie będę hehe ników wymieniać, bo hehe, tak. I tutaj racja. Jak obejrzałem to tak, to miałem coś takiego i ja to zrobiłem nieświadomie zupełnie, więc za to przepraszam, postaram się tego już nie robić, żeby nie było, że kopiuję czy coś. No i dobra, wracając już do gry, która dość nawet fajnie się przyjmuje na kanale i jestem z tego powodu zadowolony. Gdzie skończyliśmy? Mamy ponad 200 widzów, filmów mamy 36, trochę pieniążków mamy. I będę cisnąć teraz, żeby kupić Grand Theft Vehicle bodajże na tę grę jednoosobową. A tu w ogóle mam komentarz, bo nie widziałem, czyli że stać mnie na więcej. No stać mnie na więcej, więc ciśniemy. Tutaj Jacek Gacek oczywiście. Cieszę się, że wszyscy byliście jak Jacek Gacek, a tak naprawdę tylko jedna osoba. No i dobra. Tu chyba już nie ma nic konkretnego. Ewentualnie coś z tego, żeby można było nagrać. Ja bym chyba wziął to Ice Tower, czyli parodię Icy Tower oczywiście. I nagramy sobie z tego dwa odcinki i jakiś prosty vlog o bangilijskim cukrze. Nie wiem, co to jest, ale dobra, pewnie coś fajnego. No i dobra. Co ja tu mogę jeszcze więcej powiedzieć? Niedługo ma być update, czyli jak wy to oglądacie, to tego dnia, czyli w niedzielę. Bionicl na swoim kanale mówi, więc jestem dość ciekawy, co to będzie i co on tam wprowadzi. I zobaczymy. Jest! Dobra, dziękuję, chocolatemilk. Dałeś mi polecenie, tym razem nie hej, tak w pierwszym odcinku. Już nie będę narzekać. Co ja mówiłem? A, tak, jakaś poprawka ma być i w ogóle jacyś youtuberzy mają zostać nowi wprowadzeni, więc zobaczymy, co to było. A tymczasem w Ice Tower skomentował Karolek! Wow, to w 3.24 było super! Dzięki, Karolek, teraz mi daj unbana na kanale. Nieważne. Matias the Horing, a może Bałtyckie? Coś w tym jest! I to może być prawda. Nagrajmy jeszcze jeden odcineczek tutaj z Ice Tower. To jest takie ciekawe, bo gra jest dość prosta, a mimo tego lubicie ją oglądać i to jest fajne, bo ją się łatwo nagrywa i przyjemnie się... Łatwo i przyjemnie się nagrywa. O, właśnie, to chciałem powiedzieć. No, więc właśnie to. Dobra, bo tak zauważyłem, że w ogóle pieniążki mi się... A, dobra, bo dlatego, że przecież te gry są płatne. Proste gry są wszystkie płatne, zapomniałem. Dobra, to byłoby na tyle na pierwszy dzień, więc sobie tutaj pójdziemy. Dostaliśmy kolejną gotówkę. Pytanie, czy prosty vlog ma jakieś zainteresowanie? Nie, dlatego prostego vloga nie nagramy. Nagramy sobie dwa odcinki jeszcze Ice Tower, żeby po 5 odcinkach skończyć. Wybaczcie moment, muszę się napić.
No, dokładnie tak. Co tutaj mamy? Nic nikt nie skomentował. A nie, bo to jeszcze publikują, dobra. No, dobra, czwarty odcinek wleci zaraz przed piątym, to dobrze. Tutaj też co chwilę cały czas zerkam, czy dobrze się wszystko nagrywa, bo wiecie, ja już jestem taki uprzedzony do tego. Dobra. Kto ogląda w 2050? Oczywiście, że ja. Ysia, że co? Leci on sub. Przepraszam, Ysia. Nie, nie, nie fajne zachowanie. Oj, kliknęło mi się nie tak coś. Jestem zażenowany tym. Piniek, ten typ filmów nie jest w twoim stylu. No dobra, przepraszam, let's play nie są w moim stylu może, no dobra. Dobra, to nagrajmy sobie jakąś inną gierkę. Cut the string, bo tak, bo mogę. Kto mi zabroni? No nikt, no właśnie. Dobra, dwa odcinki. Ogólnie Esia to tam też u niego, u niej, przepraszam, u niej wystąpił Bionicl. No, nie wiem, czy to ona chyba zrobiła filmik o depresji albo tolerancji. No, o tolerancji na pewno, o depresji chyba kto inny. Ale nie jestem pewien, nie oglądam tak szczerze, tylko tak mi się nawinęła. Tutaj powinny... Bionicl, to nie było miłe. O Jezu, 6 komentarzy. Niestety materiał nie spełnia oczekiwań widza. Stać się na więcej. To żart. Co to jest? Czeka na porządny mam przy tym. O, przynajmniej Soniak jest po mojej stronie. Dzięki Soniak, takich widzów potrzebuję. Całkowicie ci to nie wychodzi. Jeszcze taki filmik będę musiał dać im suba. To dajcie im suba, śmiało. Oczywiście nie wy, nie, nie, nie. Was nie zachęcam do tego. Was zachęcam po to, żebyście lajkowali i subskrybowali, oczywiście. Dobra, lecimy sobie z kolejnym dniem. Patrzę, mam chyba z 5 minut mniej więcej, tam 6, albo mniej. Dobra, pomyśl, mamy 118 dolarów. Mamy popyt na Cut the String, to nagramy dwa odcinki. Czy vlog się przyjmie? Nie. Znaczy inaczej, przyjąłby się, ale jednak nie tak dobrze. Dlatego chyba pocisnę do końca z Cut the String wszystkie odcinki. Jak mówiłem, po 5 odcinków. O Jezu, nos nie swędzi. Dobra, już lepiej. Dobra, czy będą jakieś komentarze? Byłoby bardzo miło. Więc zapraszam. Halo, halo, dobrze. Gorszego filmu nie widzę. Dzięki, Handel, możesz sobie iść. Najszybszy kto ogląda. W 2015. Ja oglądam, bo jeszcze mamy grudzień. Pamiętajcie, grudzień codziennie nowe filmy. A wczoraj nawet dwa wleciały. Polecam oglądać oba. W całości. Straciłem coś cennego życia. Wyborny film. O, dzięki, Handel, przynajmniej teraz nie hejtujesz. No i dobra, nagramy sobie nową gierkę. Zobaczę, ile tam jeszcze to kosztuje. O Jezu, no cały czas mnie...
Dobra. A Cloud Dream to jest w ogóle parodia Skyrima chyba. Albo Cywilizacji, w końcu nie wiem. Dobra, 180 dolarów. No dobra, to w takim razie nagramy sobie Floppy Bird. Bo... Jezu, co jest z tym nosem? Matko Boska Przenajświętsza. Oczywiście jestem niewierzący, żeby zaraz nie było. Znaczy, nieważne, nie będę tutaj tematów religijnych wywodzić. Bo po co? Ale tak mi się powiedziało. Dobra, komentarze. Czekam na komentarze. Dużo wyświetleń mamy. Ej, no ładnie z tymi wyświetleniami leci się w tej grze. Chciałbym tak naprawdę mieć. Kto do szkoły? <laughs> Ej, tego komentarza jeszcze nigdzie nie widziałem. Więc fajnie. Jakaś odmiana. Dobra. O, popyt na Floppy Birda jest duży. A kij, wszystkie trzy odcinki nagramy. A vlog jak? A nie, nie mogę sprawdzić nawet. No dobra. Aha, dobra. Trzeci odcinek wleci chyba... To jest tak wkurzające trochę. No ale dobra. No, od razu lepiej. O Jezu, ile to wyświetleń robi. A, dzięki ChocolateMilk, zapamiętam to sobie. Te audio, łapka w dół. Nie no, przepraszam bardzo, ja się staram bardzo dobrze. Odszumiam w Audacity. Nagrywam dobrym mikrofonem. Co to ma być? Popracuj trochę nad kreatywnością, dobra robota, daję łapkę w górę. Kreatywność. Oczywiście, tak, zapomniałem przecież, że topowi youtuberzy w Polsce są kreatywni. Była łapka w dół. Jedna łapa w górę, dostaję nagrodę? Albo pierwsza, dostaniesz. Szukam przepisu na Candy Serem. Zna ktoś? Ej, tych komentarzy jeszcze nie widziałem, kurczę, co jest grane? Dostałem jakiegoś update'a na kompa, nie wiedząc o tym. No i dobra, nagram ostatni odcinek Floppy Bird, czyli bardzo fajna i przyjemna gra, nie wkurzająca nikogo. Który mamy dzień? A, tutaj nie można sprawdzić, dobra. Tu w ogóle mamy expa. Ex karierą, 2 punkty. Chcę pocisnąć tutaj, czyli jeszcze jeden punkt. I później pójdziemy... A nie, dobra. Później mógłbym... Bractwo W. A nie, bo tutaj jeszcze nagrywanie show muszę mieć. To no nie, to Bractwo W sobie darujemy. I pójdziemy później w gry wieloosobowe. A to wymagane są te oba. Czyli tutaj jeden, tu jeden. Dobra, jeszcze jeden punkt potrzebny. Mam nadzieję, że go zdobędę niedługo. Proszę, żeby teraz mi się tu Floppy Bird ładnie przesłał. Komentarze mamy na razie 2, 3. Pieniążki lecą. 4 komentarze. Kiedy Minecraft? No, Fikus. Mój kochany przyjacielu Fikus. Minecraft to będzie wtedy, kiedy Bionicl go wprowadzi do gry. No, popracuj trochę nad kreatywnością. No, dobrze, przepraszam, już kończę serię z Floppy Birda. Weź nie nagrywaj. Dobrze, Wolnar, nie będę. Polsam, wow, daję łapkę, chcemy więcej. O, dziękuję, akurat Floppy Birda już nie będzie. No dobra, trudno. O, mamy 164 dolary, czyli... Będzie ale moment, czy ja mogę już... Nie, mamy 2 punkty, dobra. A, bo poziomu nie wbiłem, dobra. To teraz sobie tak, bierzemy to.
I nagrywamy. Jaki jest popyt na to? No, taki mały trochę, no ale dobra. Nagramy tyle, ile się da. Ojejku, drugi odcinek wleci przed pierwszym. A nie, porówno. O, pierwszy jednak wleciał pierwszy, no dobra. Wystrzeliło w kosmos. Ło, ale trzeci odcinek ile wyświetleń robi. Nie no, nagrałbym normalnie GTA 5, gdybym miał do tego sprzęt, ale wiecie. Na razie nie mam zbytnio możliwości. O, robsont mnie polecił, hurra. Kiepska jakość, mało dobrego kontaktu. Stać się na więcej, kup lepszy mikrofon. Dobrze, daj mi pieniądze, Wolnar, to kupię lepszy mikrofon. Strasznie to jest trudne, przepraszam bardzo. Filmik bez sensu, słabiutko nagrywać dla pieniędzy. No oczywiście, tak, mam 11 dolarów. Dajcie łapki, żeby zobaczył. K bezimienny. Czekam na kolejny odcinek. No to jak czekasz na kolejny odcinek, to... Nie, może vlog. Może jednak teraz vlog. I... O tym aparacie całym. Zobaczymy, co to z tego wyniknie. Nadal mam 2 punkty. Czekamy na 3. I będzie ok. Dobra. O Jezu, jak te wyświetlenia wolno lecą na tym filmie, no ale dobra. Jakoś sobie trzeba radzić. Chociaż i tak nie jest tak źle. Bo żal nagrywać tylko dla 180 widzów. Kupić słownik ortograficzny, oczywiście. Strasznie to jest nudne. Dzięki, Karolek. Wiecie co, zrobię sobie jeszcze jeden dzień. Ponieważ mogę. Nadal mamy 2 punkty. Kurczę, ten jeden punkt. Chcę ten poziom wbić i od razu kupić tamto. Mam nadzieję, że mi wyjdzie. O Jezu, ale te wyświetlenia wystrzeliły. Czy nagrywać jeszcze jedno? Dobra, jeszcze jeden ten odcinek z GTA i... Znaczy GTV. Raczej i o różowym aparacie. Okej. I bardzo męski aparat Martina Stankiewicza. Pozdrawiam, Martinek. Oczywiście. Nie, ja nic do niego nie mam. Ja szanuję człowieka, lubię go. Wow! No i fajnie z wyświetleniami. Same dzieci cię oglądają. Oczywiście. Co to ma być? No, GTA, znaczy GTV. Gwałcę replay. O, dziękuję. Tylko że to nie jest piosenka, ale dobra, może być. Halo, Matolech mnie polecił. Epicki film. Dzięki, ChocolateMilk Vlog. Dzięki za polecenie. Doceniam. A, tu nie ma w ogóle wyświetleń. No dobra. A, polecimy z tym, bo co tam. Kto bogatemu zabroni? Bogatszy. Oj, tak patrzę, mamy z 12 minut. To zaraz będziemy kończyć. Tylko chcę ten poziom cholerny wbić. Montowanie, publikacja, wyświetlenia lecą, pieniążki. No, dawaj, dawaj, dawaj. Lecą wyświetlenia, lecą komentarze. Panna Lotta mnie poleciła, hura. Mogło być lepiej. Weź usuń kanał, dobrze Fikus, weź wyjdź. Aha, dobra, same hejty od samych randomów. Znaczy nie no, znam wszystkich. Znaczy Hendela mniej, ale Fikusa i Wolnara to wiem, kto to jest. Dobra, nagramy sobie jeszcze tutaj dzisiaj coś, żeby mieć ten punkt przeklęty.
O Skowyrnym w blogu, czyli o Piotru Izaku Skowyrskim, Grotto i w ogóle i te sprawy. Dobra, nagramy sobie tak, dwa odcinki z GTA V. Dawaj, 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 montowanie. Też bym tak chciał umieć. Nagrywam 3 materiały naraz i montuję wszystkie. I wrzucam w tym samym momencie. To byłoby coś. Dobra, mamy tutaj te dwa punkty. A, bo poziom się dopiero na następny dzień jakby wbije. A tutaj blok propozycja. O, mamy kolejnych widzów. Oj, ej, chciałbym tak mieć cały czas, żeby mi tak polecają. Mogło być lepiej. No, mogło, no ale ciśniemy dalej. Pierwszy komentarz. Brawo, Bionik, gratuluję. Kto go lubi, daje łapkę w górę. 8 osób nie lubi. Hura. No i dobra, jeszcze jeden odcinek z GTV. I kolejny dzień i będziemy kończyć już odcinek, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy to słyszycie, ale słyszę niecne głosy za moimi drzwiami, co nie jest zbyt fajne. Jeśli to słyszycie, to jest problem. Dobra, come on, udostępniaj się, kochany odcinku, numer 9. Zaraz kupię od kogoś funny moment normalnie. Muszę zacząć nagrywać częściej te filmiki. Nagrywam codziennie, halo, to już jest dużo. Dobra, mamy kolejny poziom i powinniśmy mieć punkt. Dokładnie tak, mamy punkt. I kupujemy sobie teraz kolejne miejsca na nagrywanie. I Jezu, mamy ich od ciula, dlatego możemy nagrywać Light Soulsa oraz trzecią grę możemy nagrywać Need for Sleep był Templar's Creed. O, ej, to jest nawet dobry patent. Dobra, to teraz zbieramy 2 punkty na w gry wieloosobowej, ciśniemy tu do końca. A później pójdziemy we vlogi. Zrobimy tak, żeby odblokować może wszystko. To byłoby ciekawe. Zrobimy serię, żeby odblokować wszystko. To będzie cel w serii. Jak to zrobimy, to już będziemy wtedy kończyć. Albo milion widzów. Dobra. O Jezu, ile tych wyświetleń ci na Light Soulsie. Czyli oczywiście parodia Dark Soulsa, żeby nie było. No cholera. Dużo tego. Nauka montażu się kłania. No przepraszam bardzo, nagrywasz kalkulatorem. Oczywiście subscription, likeation i czekajcie na kolejny odcinkation. Kurde, dobry. Ej, ten komentarz wygrał życie po prostu. Ja tu poproszę na miniaturkę normalnie. Dobra, screen zrobiony. Niezły odcinek, oby tak dalej. To żart, o kurde, dobre. <laughs> Dobra, to już gościu się musi zdecydować, co chcesz, bo ja nie wiem. Dobra, nagrywam jeszcze jeden odcinek. I tutaj, stać na więcej, świetny montaż, ratujesz mój dzień przed nudą, dzięki. Aha, dobra, to handel, kurczę, zdecyduj się też, co chcesz, bo ja już nie wiem, człowieku. Dobra, czyli tak, teraz tutaj dwa te punkty. Ojej, a tutaj będzie roboty. Bo tak, najpierw puścimy w tą stronę. Później, o. Reflinki. No okej, dobra, to może być ciekawe.
Mhm, dobra. Już publikuje się. Zaraz 1000 widzów w ogóle, wow. To może nazwę odcinek specjal 1000 widzów. A, nie ma 1000 widzów. No komentarzu, strasznie to jest nudne. 10 na 10 polecam. No dobra. Więc to byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało się, tak to oczywiście łapka w górę mile widziana. Komentarz jakiś, nie wiem, w stylu uwielbiam twoje filmy z Tube Tycoon, dawaj więcej, albo piszcie do Bionicla, żeby nie dodał do gry i będzie jeszcze fajniej. Tak. No, więc to byłoby na tyle. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka, który będzie, zaraz jeśli oglądacie to w niedzielę o 12, to jutro, czyli w poniedziałek o 15, jak przez cały grudzień. Więc trzymajcie się. Pa, pa!